Nie, kurwa.
Maja, o kurwa syn.
No już bez przesady. Wody wysokie były, ale żeby aż tak jeszcze nie było.
Kurwa! Nigdy kurwa, nie patrzcie, drzewa już sobie leżą.
Nigdy, zero. Już oprócz 5 metrów wody tu jest, jak nic.
Ile?
Nie, może z 3, 2.
Kurwa, tu trzeba łódkę i to drzewo zbierać, kurwa, no to. Chłopie gotowe już porąbane, kurwa, zioma, wieczek. A żebym miał, kurwa, bo to ty łapie.
A popatrz, jak tam potrafiło drzewo na nurcie wyjebać. Ja dobrze. Jaki to jest prąd?
No, ale to jest... Ty! Ja idź kurwa teraz sam, na zagotuj, chłopie, kurwa.
A byliby po przedpołudnie, ale byli, nie?
No, no to kurwa idź, to ci teraz.
Leje tam, kurwa, to nie ma sprawy.
Tam idziemy?
Nie idziemy, kurwa, kurwa.
Młody,
Ja się kurwa na dachu siedzi.
idziemy tam? Kościół? Się przejść? No?
Nie wiem, kurwa, mam przestać.
Nie, to nie się tak jest.
No jest.
Co?
Tak jest, Boże.